Klik, klak. Starodawna maszyneria wspina się do góry od ponad stu lat. Wiezie gości z każdego zakątka świata do ciekawego miejsca pod niebiosa, gdzie mogą podziwiać widoki zapierające dech w piersiach. Delikatna koronka z rur, stalowych kabli i szyn trzyma razem ten cud techniki. Trzy piętra, trzy platformy widokowe. Możesz iść po schodach do połowy, ale żeby dojść do szczytu, musisz wsiąść do malutkiej windy. Klik, klak. Wspina się maszyna tak wysoko, że przez dziesięciolecia nikt nie miał wątpliwości. To był szczyt świata. Inspiracja dla artystów, malarzy i sprzedawców pamiątek, których tu nie brakuje. Sąsiedni park to miejsce odpoczynku dla mieszkańców miasta i dla gości. Wieża wygląda jak wielka zabawka, umieszczona dziwnie w środku starego miasta. Błyszczy w nocy setkami iskier, jak latarnia morska na Sekwanie. Wielka zabawka dla tych, którzy tu przyjdą z wizytą i dla tych, którzy chcą tu sobie wyznać miłość. Witamy w Paryżu. Witamy na wieży Eiffla. Sekwana przepływa przez Paryż pod trzydziestoma siedmioma mostami. Od wieków głośne klik-klak wioseł i żeglarskiego ekwipunku rozbrzmiewało na rzece. Dzisiaj zastąpiły je motorowe łodzie pełne turystów, które suną pod mostami i zapierają dech w piersiach przyjezdnych.
Croisière. Ladies and gentlemen, good afternoon. Welcome aboard the Bateau Parisien. During this cruise, we're going to pass under twenty-two bridges and we will discover in music the major monuments of Paris. The commentary will be played in earphones that you can find behind each seat, but only on the lower deck.
To jeszcze jedna ciekawa perspektywa miasta. Wspaniała architektura kościołów, stacji kolejowych, szkół i mostów. I wszystko to przynosi uśmiech na twarze pasażerów. Z poziomu wody można zobaczyć wydarzenia i miejsca nie zawsze widoczne z ulicy. Bardzo lubię moją soczewkę rybie oko w moim aparacie. To jeszcze jedno unikalne spojrzenie na mosty. Niektóre sprzed stuleci, a niektóre stalowe cuda inżynierii. Jakby nie patrzeć, mosty paryskie są czarujące i nawet ciekawsze z tej perspektywy. Konkurencja na rzece jest bezlitosna, ale ten mały gość nie miał przeciw nam żadnych szans. Francuskie flagi są przepiękne. Francja przystąpiła do Unii Europejskiej, ale nigdy nie zapomniała o swoim dziedzictwie. Klik, klak. dwieście osiemdziesiąt cztery stopnie wiodą na szczyt tych szalonych schodów, na szczyt tego kolosa, ponad pięćdziesiąt metrów w górę. Umieszczony centralnie w Paryżu z dwunastoma ulicami wiodącymi do niego, łuk triumfalny był zbudowany w oparciu o koncept łuku Tytusa w Rzymie. Tego giganta umieszczono w środku placu de Gaulle, otoczonego rondem z wieloma liniami ruchu samochodów. To rondo to łatwe połączenie do słynnego Champs-Élysées, ulubionego miejsca przechadzek dla Paryżan i dla gości. Podziemia budynku ukrywają linie paryskiego metra, a ze szczytu miasto widoczne jest jak na dłoni, we wszystkich kierunkach, bez szyb ani innych ograniczeń. Wieża Eiffla, Stare Miasto, Montparnasse i Louvre. Klik, klak. Wdrap się na górę, jeśli masz odwagę.
Paryskie metro, fascynująca sieć podziemnych tuneli i linii kolejowych, które zabiorą cię gdziekolwiek zechcesz w tym wielkim mieście. To przystanek Bir Hakeim, niedaleko naszego hotelu Pullman, koło wieży Eiffla. Ten przystanek był na platformie ponad ziemią, ale większość paryskiego metra jest ukryta w tunelach i tylko budynki wyjściowe są widoczne na powierzchni. Pociągi metra są szybkie, ale nie tak szybkie jak te bolidy. To francuska wersja japońskiego Shinkansen. Rekordowa zarejestrowana szybkość tego pociągu to ponad pięćset kilometrów na godzinę. Taki pociąg to jedno wielkie klik, klak, klik, klak, klik, klak, klik, klak, klik, klak. To miejsce nie potrzebuje wielu wyjaśnień. Najsłynniejszy kabaret w Paryżu, niedaleko placu Pigalle. Idź do Moulin Rouge, jeśli chcesz usłyszeć klik-klak butów na scenie. Mikołaj tańczy kankana? Ulala! Te świece płoną bez końca w katedrze Notre Dame. Zbudowana w dwunastym wieku, ta imponująca budowla umieszczona została na środku małej wysepki na Sekwanie. Tkwi tu prawie niezmieniona od stuleci. Misternie rzeźbione portale zdobią masywne drzwi, a wieże katedry kryją w sobie dziesięć ogromnych dzwonów. Odwiedziliśmy skarbiec katedry, dostępny dla gości tylko przez parę godzin dziennie. To imponująca, bezcenna kolekcja srebra, złota i diamentowych precjozów sprzed stuleci. Papieskie nakrycia głowy, sutanny i antyczne Biblie.
Duże i małe portrety papieży. Przypuszczam, że pokazano nam tylko małą część, ale i tak czuliśmy się zaszczyceni, że mogliśmy to zobaczyć. Te ręcznie malowane medaliony pochodzą ze średniowiecza, a to świeczniki użyte przy koronacji Napoleona. Katedra ma dwa ołtarze, dostępne publicznie i być może nawet więcej gdzieś w podziemiach. Niezliczone witraże wypełniają katedrę światłem i pokazują historie biblijne dla tych, którzy w dawnych czasach nie umieli czytać. Od wieków księża i wierni przechadzali się tu, a głośne klik-klak ich butów rozbrzmiewało wokół nich głośnym echem. Gdy zmęczysz się szumem wielkiego miasta, drapaczami chmur i wieżami ze stali, weź głęboki oddech i zapomnij o tych rzeczach. Godzinny spacer od wieży Eiffla albo piętnastominutowa przejażdżka kolejką przeniesie cię do innego świata zwanego Montmartre. Ulice wyłożone kostką, tak jak w starej Europie, przypomną ci dawne czasy, gdy ludzie żyli trochę wolniej, ale znali imiona swoich sąsiadów. Znajdziesz tam kawiarenki z ośmioma stolikami i klientami, którzy przychodzą tam od trzydziestu lat. Sklepy z francuskimi serami, których nazw nawet nie wymówię, winiarnie, butiki i piekarnie są w tym miejscu od wielu pokoleń. Gotowy na drugie śniadanie? Sklep z bułeczkami ma wybór czegoś dobrego na każdy gust. Lodziarnia to dobry pomysł na upalny paryski dzień. Potrzebujesz kolczyki dla ukochanej? A tu naleśniki, tak dobre, że zastępują syty obiad. Szewc naprawi ci buty, tak jak to robił jego ojciec przez dziesiątki lat. I gdy już wszystko jest gotowe, kup butelkę szampana w winiarni. Montmartre to czarująca oaza. Jeśli kiedyś wrócę do Paryża, to pozostanę tutaj, choćby tylko na tydzień.
Bogate korporacje próbują wedrzeć się w ten świat. Nie widzę jednak, żeby odnosiły wiele sukcesu, bo ktoś, kto tu mieszka albo tylko odwiedza Montmartre, nie szuka stolika w Starbucks. Nasze drugie lokum w Paryżu to Hotel Versailles, około piętnaście kilometrów od centrum miasta. Mogliśmy widzieć budynki pałacowe z naszych okien, a pokoje udekorowano tak, że nie było wątpliwości, gdzie jesteśmy. Smaczne śniadanie z francuskimi bułeczkami, dużym wyborem serów i wędlin, świeża kawa i ciasteczka to wszystko, co było nam potrzebne, żeby zacząć następny etap. Codzienne wydanie Le Figaro też pomogło. Pierwszy widoczny budynek pałacowy za bramą nie oddaje potęgi tego miejsca. Wersal miał być wiejskim domem dla króla, miejscem odpoczynku po polowaniu, z dala od wielkiego miasta. Szybko jednak rozrósł się do takich rozmiarów, że stał się pałacem pałaców w Europie. Król Słońce, jak nazywano Ludwika czternastego, przerodził pałac w centrum kultury, wzorzec dla kuchni europejskiej, sztuki, architektury i mody. Wersal to mieszanka stylów, w większości jednak był to barok i rokoko. Widać tu wpływy greckiej i rzymskiej kultury antycznej. Symbole Słońca, Wenus i Apollo zdobią ściany i sufity i są zaskakująco frywolne. Nagość postaci zaszokowałaby mieszkańców Europy dwieście lat wcześniej, kiedy średniowieczne normy moralne nie pozwalały na więcej niż pokazanie łokcia. Sala luster to symbol władzy, bogactwa i potęgi królewskiej rodziny. Szklane lustra były niesłychanie drogie w tamtych czasach, jednak Ludwik czternasty wypełnił nimi całą salę. A to królewska sypialnia. Tutaj król Słońce wschodził rano i szedł spać wieczorem. Tylko wybrani mieli dostęp do tego salonu. Ci, którzy umieli schlebić królowi i wkraść się w jego łaski.
Gdy królewska rodzina chciała uciec od polityki i zgiełku pałacu, ich azylem był mniejszy pałac w głębi ogrodu, zwany Grand Trianon. Mieli tam trochę spokoju i prywatności. Ludwik czternasty rządził Francją przez prawie siedemdziesiąt lat. Był to bardzo długi okres, jak na tamte czasy. Jednak nie wszyscy na dworze zdawali sobie sprawę, jak niesłychanie podzielone było społeczeństwo Francji. siedemnaście milionów rolników i mieszczan pracowało w pocie czoła, żeby wiernie służyć stu pięćdziesięciu tysiącom szlachty i rodziny królewskiej i około dwustu tysięcy kleryków kościelnych. Ta mała grupa rządząca krajem była rozpieszczona i bezkarna. Nie było demokracji ani sądów, gdzie można było domagać się sprawiedliwości. Ci, którym się to należało, bo byli szlachetnie urodzeni, byli bezkarni w swojej rozpuście i nie martwili się o żadne konsekwencje. Nic dziwnego, że lud Francji zbuntował się i zaprosił tych zepsutych leni na randkę z panią gilotyną. Klik, klak i już nie ma króla. W czasach, gdy królowie rządzili Francją, powozy i dorożki były czymś więcej niż tylko pojazdami. Te, które przetrwały rewolucje i wojny, są tu, w Muzeum Powozów, tuż obok bram Wersalu. Muzeum jest często pominięte przez turystów, chociaż wystarczy stanąć przy tym pomniku przed bramą i odwrócić się, a muzeum jest tuż przed nami. Ostentacyjny luksus tych pojazdów miał na celu oszołomić i zachwycić poddanych, gdziekolwiek król i jego świta się pojawili. Jego wysokość opuszczał czasem pałac, ale jego majestat podążał za nim, tak jakby tron zbudowany przez najlepszych artystów i mechaników z tej epoki umieszczono na kołach. Napoleon także lubił luksus i jego insygnia zdobiły obficie cesarskie karety. Czterotonowa, okryta złotem kareta była tak wielka, że potrzebne było osiem koni, aby ją ruszyć z miejsca. Nawet sanki dla królewskich dzieci były złocone i rzeźbione przez mistrzów sztuki. Karol dziesiąty był wieziony na koronację w tej karecie w tysiąc osiemset dwudziestym piątym roku. Osiem koni i ich trzydzieści dwie podkowy musiały brzmieć głośnym klik-klak na paryskim bruku.
Ten karawan zabrał Ludwika osiemnastego w jego ostatnią drogę. Pałac Fontainebleau, jakieś sto kilometrów od Wersalu, był domem na wsi dla francuskich królów. Znacznie mniejszy niż Wersal, nie ustępował mu przepychem i był wygodnym domostwem dla bogatych z ich epoki. Zbudowany początkowo w siedemnastym wieku, szybko powiększył się, a Napoleon Bonaparte często w nim spędzał długie miesiące. Najbardziej okazała jest tu kolekcja pamiątek po Napoleonie. Cesarskie pistolety, miecze, odzież i słynny kapelusz. To wojenny namiot, taki jak jego cesarska wysokość używał w czasie podbojów Europy. Jego toaletka była wyposażona na miarę królewską. To jest prawdziwa historia Francji, bezcenne i unikalne precjoza, które dzisiaj zapierają dech w piersiach miłośników historii. Nie było w tamtej epoce telewizji, komputerów czy telefonów. Ich czas wypełniała sztuka, muzyka, ekstrawaganckie jedzenie i gry. Sztuka malowana, obrazy, freski i malowidła ścienne były wysoko cenione przez ludzi w tamtych czasach. Mieli oni wręcz obsesję na punkcie wypełniania każdej wolnej powierzchni obrazami. I była jeszcze muzyka. Ci, których na to było stać, słuchali jej na żywo, skomponowanej wczoraj, granej dzisiaj przez autora. Muzyka miała wielką rolę w tej sali, w wielkim salonie balowym w Fontainebleau. Wyobraźcie sobie szlachtę i rodzinę królewską tańczących z gracją w rytm menueta. Głośne klik-klak ich butów, biżuterii, wachlarzy i instrumentów muzycznych wypełniało te wnętrza. Dzisiaj szlachetnie urodzonych zastąpili turyści. Klik, klak, zdjęcie za zdjęciem.
Ten tron to jedyny prawdziwy tron królewski, który przetrwał tumult historii. Tutaj Napoleon wydawał cesarskie rozkazy, a to jego sypialnia. Warto odwiedzić Fontainebleau, bo jest to fascynujące miejsce i kolekcja genialnych relikwów historii Francji. Klik, klak. Stuletnia maszyneria wiezie gości na dół z bocianiego gniazda w niebiosa. Czas wracać do domu. A to kto? Co ten gość tu robi? Hej, mister Bombastic, przestań jeździć za mną po całym świecie. Siedem dni minęło w mgnieniu oka, jak piękny sen. Czas pożegnać się z Paryżem. Jeśli tu wrócę, to spędzę tu więcej czasu, bo to miasto ma wiele do zaoferowania. Było jeszcze jedno klik-klak, które słyszałem w Paryżu. Dźwięk butów i pistoletów żołnierzy, którzy są dziś potrzebni, aby chronić miasto w tych szalonych czasach, w jakich żyjemy.
Czasem nie uda się za pierwszym razem. Na placu Trocadero był tak koszmarny tłum, że nie udało się zrobić ani jednego przyzwoitego zdjęcia. A tutaj wsadziłem palec w obiektyw. Muszę się tego wreszcie raz na zawsze oduczyć. Samochód policyjny wjechał mi w sam środek. Chciałem z tego zrezygnować, potem nie chciałem zrezygnować, a potem nagle okazało się, że jest w środku piękny, zardzewiały słup. To było całkiem przyzwoite ujęcie, tylko niestety ta pani próbowała czegoś, nie wiem, chyba łapania deszczu. A tu znowu palec w obiektywie, z prawej strony w dolnym rogu. O, jest. To było nieprawdopodobne. Ponad dwie minuty materiału, który był zupełnie bezużyteczny. Siatka. Metalowa siatka na łodzi. Muszę się nauczyć odczytywać sygnały z mojego aparatu. Tłum ludzi wlazł mi prosto w piękne ujęcie. No ale co miałem zrobić? Nie mogłem ich stamtąd wygonić. To jest coś, co zawodowcy nazywają laniem wody z węża. Ruch kamery tak szybki z lewej na prawo albo z prawej na lewo, że widz nie jest w stanie zauważyć najmniejszego szczegółu. Jak woda z węża. Ładna flaga, tylko że niestety jakiś złom się wpakował w prawym dolnym rogu. A to na lotnisku O'Hare. Airbus A trzysta dwadzieścia, Air France, piękny zachód słońca i nagle całą moją uwagę odwrócił Dreamliner lotu, który zacumował obok i już nie było zachodu słońca.
A tutaj grupa ludzi, wrzeszczących, rozgadanych, rozkrzyczanych. Miałem ochotę odwrócić się i wrzasnąć na nich, żeby się zamknęli raz na zawsze i spojrzeli za okno na piękny widok.